Czy kiedykolwiek płakałeś podczas modlitwy i zastanawiałeś się, co to naprawdę oznacza? Nie ignoruj tej chwili. Według Ojciec Pio gest ten ma głębokie i duchowe znaczenie. W tym filmie, dzięki słowom Ojciec Pio, zrozumiesz, co dzieje się, gdy podczas modlitwy płyną łzy. Obejrzyj film do końca, ponieważ to, co odkryjesz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki przeżywasz swoją wiarę. Ojciec Pio z Pietrelciny poświęcił swoje życie modlitwie, poświęceniu i duchowej opiece nad duszami. Był kapucynem, który przez całe życie był obdarzony niezwykłymi darami. Otrzymał widoczne stygmaty Chrystusa, miał dar czytania w sercach ludzi i był poszukiwany przez tysiące wiernych szukających duchowego przewodnictwa. Jego dary zostały docenione nawet przez tych, którzy początkowo podchodzili do niego sceptycznie. Oprócz niezwykłych zjawisk, Ojciec Pio imponował swoim życiem całkowitego oddania Bogu. Spędzał noce na modlitwie, znosił intensywne cierpienia fizyczne, pościł i ofiarował wszystko dla zbawienia dusz. Jego przenikliwe spojrzenie, stanowcze słowa i pełne rozeznania wskazówki wywarły wpływ na całe pokolenia. Stał się duchowym doradcą tysięcy ludzi, nawet na odległość, dzięki listom, które przemierzały kontynenty. Ale co sprawia, że jego słowa o łzach są tak poruszające? Właśnie fakt, że pochodzą od kogoś, kto żył w głębokiej komunii z boskością. Kiedy Ojciec Pio mówił o modlitwie, nie była to teoria, była to praktyka, rzeczywiste doświadczenie. Sam często był widziany płaczący podczas mszy lub w chwilach adoracji. Dla niego każda łza miała znaczenie duchowe. Jeśli więc kiedykolwiek wzruszyłeś się podczas modlitwy lub chcesz zrozumieć, dlaczego dzieje się tak z tobą lub kimś bliskim, wiedz, że ten film jest dla ciebie. Poznając opinię Ojciec Pio na ten temat, zrozumiesz, że łzy te mogą być oznaką czegoś znacznie większego, boskiej wizyty, oczyszczenia duszy, a nawet bezpośredniej odpowiedzi Boga. Moc łez w modlitwie według świętych łzy zawsze zajmowały święte miejsce w duchowości chrześcijańskiej. Daleko od postrzegania ich jako oznaki słabości, często interpretuje się je jako znaki serca dotkniętego łaską.
Wielu świętych w historii Kościoła uznawało głęboką wartość tych łez, zwłaszcza gdy pojawiają się one podczas modlitwy. Nie jest to tylko symboliczne, jest to język duszy, odpowiedź ducha na kontakt z boskością. Święty Jan Chryzostom mawiał, że łzy wylane podczas modlitwy nie wznoszą się na próżno do nieba. Dla niego każda łza była jak ziarno wiary podlewane obecnością Ducha Świętego. Święta Teresa z Avila, mistyczka i doktor Kościoła, również mówiła o darze łez jako przejawie głębokiej miłości Boga do duszy i wrażliwości tej duszy na Jego obecność. Dla niej płacz podczas modlitwy nie jest oznaką rozpaczy, jest oddaniem się, pokłonem przed czymś znacznie większym. Ojciec Pio podąża tą samą linią, ale z intensywnością kogoś, kto przeżywał te doświadczenia niemal codziennie. Mówił, że łzy pojawiające się podczas modlitwy mogą być formą bezpośredniego działania Ducha Świętego w sercu człowieka dotykającego wewnętrznych ran, sprzyjającego nawróceniu, duchowemu uzdrowieniu, a nawet wyzwoleniu. Według niego łzy te są często niezrozumiałe, ale mają znaczenie wykraczające daleko poza sferę emocjonalną. Są duchowe. W tradycji chrześcijańskiej mówi się nawet o darze łez, charyzmie, który nie jest dany wszystkim, ale może objawiać się w szczególnych momentach łaski. Łzy te płyną bez racjonalnego wyjaśnienia, jako głębokie poruszenie duszy przed Bogiem. Nie są to łzy zwykłego smutku, ale skruchy, współczucia, uwielbienia lub wdzięczności. A według świętych łzy te w szczególny sposób poruszają serce Boga. Zrozumienie tego kontekstu jest fundamentalne dla docenienia tego, co dzieje się, gdy wzruszasz się podczas modlitwy. Jest to znak, że coś prawdziwego dzieje się w tobie, coś, czego ludzkie oczy może nie widzą, ale co jest wyraźnie dostrzegane w świecie duchowym. Dlatego, kiedy pojawiają się łzy, nie wstydź się ich i nie próbuj ich powstrzymywać. Przyjmij tę chwilę jako święty dar. Co ojciec Pio mówił o płaczu podczas modlitwy? Ojciec Pio miał niezwykłą wrażliwość duchową. Potrafił dostrzec, co dzieje się w sercach ludzi, zanim jeszcze wypowiedzieli choćby jedno słowo. Dlatego też, gdy ktoś wzruszał się lub płakał podczas modlitwy, nie tylko rozumiał, co się dzieje, potrafił również z mądrością i głębią zinterpretować ten moment w sensie duchowym. Dla niego łzy nie były zwykłym wyrazem emocji, ale konkretnym znakiem, że Bóg działa w tej duszy. W swoich listach i rozmowach z duchowymi synami ojciec Pio często mówił o wartości łez. Twierdził, że często są one wynikiem bezpośredniego dotknięcia Boga.
Kiedy dusza zostaje dotknięta łaską, kiedy intensywnie odczuwa boską miłość lub kiedy uświadamia sobie własną nędzę w obliczu świętości Boga, łzy płyną naturalnie. Według niego doświadczenie to jest formą całkowitego otwarcia duszy na niebo. Ojciec Pio pouczał swoich duchowych synów, aby nie opierali się tym łzom. Przeciwnie, mówił, że powinni je przyjmować z pokorą, ponieważ są one znakiem działania Ducha Świętego. Dla niego płacz był również formą wewnętrznego oczyszczenia. Wiele osób nosi w sobie poczucie winy, traumy i głęboki ból. Podczas modlitwy rany te mogą zostać dotknięte boskim światłem, a łzy stają się wtedy znakiem wyzwolenia. Ponadto nauczał, że szczere łzy podczas modlitwy są same w sobie modlitwą. Nawet jeśli brakuje słów, nawet jeśli nie udaje się dokończyć różańca lub błagania, jeśli są łzy, jest prawdziwa modlitwa. Bóg słucha serca, a nie tylko głosu. Dlatego według Ojciec Pio modlitwa ze łzami może być warta więcej niż wiele pustych słów. Ostrzegał również przed myleniem tego rodzaju emocji z powierzchownym sentymentalizmem. Prawdziwe łzy duchowe pochodzą z wnętrza, są mimowolne i często pojawiają się nawet wtedy, gdy osoba nie jest smutna, ale głęboko poruszona czymś boskim. Są ciche, ale potężne. Łzy jako znak łaski i oczyszczenia. Płacz podczas modlitwy nie jest zwykłym aktem emocjonalnym. Jest to głębokie zjawisko duchowe, które według Ojciec Pio i innych świętych może wskazywać, że łaska Boża działa bezpośrednio na duszę. Kiedy osoba jest tak poruszona, że płacze, dzieje się coś niewidzialnego. Serce jest poruszane, przemieniane, oczyszczane. Ma to ogromną wartość w oczach Boga. Ojciec Pio nauczał, że w wielu przypadkach łzy te nie wynikają ze smutku, ale z uznania obecności boskiej. To tak, jakby ciało nie było w stanie powstrzymać tego, czego doświadcza w danej chwili duch. Łzy płyną więc jako naturalna reakcja na to doświadczenie. Według niego ten rodzaj płaczu jest formą oczyszczenia. W miarę jak łzy spadają, stare rany mogą zostać uleczone, urazy mogą zostać uwolnione, a ciężar grzechu może zostać złagodzony. Ten proces oczyszczenia jest cichy, intymny, ale niezwykle potężny. Dusza, otwierając się całkowicie na Boga, ujawnia wszystko, co jest w niej ukryte. Ból, skruchę, tęsknotę za boskością, pragnienie zmiany. Łzy wyrażają to, czego nie potrafią wyrazić słowa. Ojciec Pio mawiał, że w takich chwilach obecny jest Duch Święty, dokonujący wewnętrznego oczyszczenia, które przygotowuje serce do głębszej komunii z Stwórcą.
Innym ważnym aspektem, który podkreślał, jest to, że łzy te mogą być również znakiem nawrócenia. Wiele osób twierdzi, że zaczęło zmieniać swoje życie po intensywnej modlitwie z łzami w oczach. Nie dlatego, że same tak postanowiły, ale dlatego, że zostały poruszone przez siłę wyższą, która objawiła im głębokie prawdy. Łaska działa w tajemniczy sposób, a płacz może być pierwszym widocznym przejawem tej przemiany. Warto również podkreślić, że Ojciec Pio postrzegał łzy jako odpowiedź miłości. Szczere kochanie Boga może wywoływać emocje. Poczucie bycia kochanym przez Niego, zwłaszcza w chwilach bólu, może sprawić, że serce przepełni się radością. Płacz podczas modlitwy jest głębokim doświadczeniem duchowym. Ale co zrobić, gdy to się stanie? Ojciec Pio miał bardzo jasne rady, jak przyjąć ten moment i jak postępować dalej. Nauczał, że łzy nie powinny być traktowane jako coś zwyczajnego lub szybko odrzucane. Wręcz przeciwnie, należy je przyjmować z czcią, ciszą i wdzięcznością, ponieważ są one znakiem, że Bóg działa w duszy w intymny sposób. Pierwszą zalecaną postawą jest wewnętrzna cisza. Po chwili modlitwy ze łzami w oczach unikaj natychmiastowego mówienia lub rozpraszania się. Pozwól, aby to, czego doświadczyłeś, osiadło w twoim sercu. Ojciec Pio mawiał, że cisza jest glebą, w której zakorzenia się łaska Boża. Po takiej modlitwie pozostań w skupieniu, nawet jeśli tylko przez kilka minut. Pozwól Bogu nadal przemawiać w twoim sercu. Kolejną ważną rzeczą jest wdzięczność. Ojciec Pio nauczał, że powinniśmy być głęboko wdzięczni za znaki od Boga, nawet jeśli nie rozumiemy ich w pełni. Jeśli płakałeś, bądź wdzięczny. Nie próbuj wszystkiego rozumieć racjonalnie. Modlitwa nie jest ćwiczeniem intelektualnym, jest spotkaniem. A podczas tego spotkania dusza często odpowiada łzami. Ważne jest również, aby obserwować, co zmienia się po tym doświadczeniu. Ojciec Pio mawiał, że prawdziwa modlitwa, zwłaszcza gdy towarzyszą jej łzy, zawsze przynosi owoce. Może to być większy spokój, większa jasność co do podjętej decyzji, większa siła, aby stawić czoła trudnościom, a nawet impuls, aby komuś wybaczyć. Bądź uważny na wewnętrzne poruszenia, które pojawiają się po modlitwie. Mogą one być znakiem, że Bóg prowadzi cię do czegoś nowego.
Wreszcie radził, aby nie szukać tego rodzaju doświadczenia jako celu samego w sobie. Łzy są darem, a nie obowiązkiem lub formułą. Nie każda modlitwa będzie towarzyszyła łzom i jest to całkowicie normalne. Najważniejsze jest modlić się szczerze. Kiedy pojawią się łzy, przyjmij je. Kiedy nie pojawią się, kontynuuj z wiarą. Bóg działa na wiele sposobów. Jeśli więc przeżyłeś lub przeżyjesz taką chwilę, pamiętaj, zostałeś poruszony. Ojciec Pio mawiał, że żadna łza wylana z miłością i wiarą nie jest stracona. Są one zbierane przez Boga jak nasiona czegoś większego, co On pragnie zasiać w twojej duszy. Zaufaj, dziękuj i kontynuuj swoją wędrówkę z wiarą. Modlitwa ze łzami jest darem, a każdy dar od Boga przemienia.